No, ja jestem fanem też deserów, więc zdecydowanie, szczególnie ta druga bramka, można powiedzieć, że była takim deserem, bo
To tak samo jak Finowie wierzą w drugie, to my wierzymy w pierwsze.
Partnerem kanału Meczyki jest Superbet. Super oferta, super promocje i super aplikacja. Superbet. Jednym słowem super. Partnerem kanału jest Zonda Krypto, lider wśród giełd kryptowalut Europy Środkowo-Wschodniej. Z kodem MECZYKI otrzymujesz $10 w kryptowalucie na start. Partnerem kanału jest Media Expert, dystrybutor mistrzowskich telewizorów Hisense.
patrząc z przebiegu spotkania, mecz pod kontrolą. Wydaje mi się, że też ta druga bramka już trochę chyba nas też uspokoiła, bo mieliśmy 1-0, ale gdzieś tam jeszcze Litwini próbowali atakować.
Panowie, spokojnie.
My też tych sytuacji może czasami ostatniego podania lepszego gdzieś tam podania zabrakło, żeby gdzieś tych sytuacji stworzyć więcej, ale mi się wydaje, że z perspektywy spotkania pod kontrolą mecz, ale oczywiście no, są rzeczy, które można poprawić, szczególnie, że Litwini grali praktycznie 1 na 1 na całym boisku i gdzieś tego przyjęcia, wyjścia na pozycję, wygrania przestrzeni, pójścia do przodu czasami brakowało, ale wydaje mi się, że takie mecze po prostu trzeba rozegrać, wygrać i wrócić do Polski z 3 punktami.
Nie uważasz, że w pierwszej...
Tak było parę razy, że właśnie mogliśmy to przegrać, lepiej to utrzymać, przegrać przez środek pola, ale gdzieś właśnie tego elementu zabrakło i też Litwini trochę tam przy chaosie, przy tych długich piłkach gdzieś się zbierali, gdzieś tam próbowali coś tworzyć i faktycznie przy takim większym spokoju, kulturze gry pewnie byłoby nam łatwiej w pierwszej połowie, ale w drugiej połowie chyba od początku już trochę pozmienialiśmy rzeczy i to wyglądało lepiej, choć przy tych rozegraniach schematów, jak parę razy byśmy to lepiej rozegrali, to też i pewnie więcej sytuacji byłoby bramkowych i wynik mógł być większy, ale w przebiegu spotkania jakby tutaj swoje zadanie wykonaliśmy. Jeszcze jest parę meczów w tym roku, no zobaczymy później w przyszłym roku, ile jeszcze meczów zostanie. No wiadomo, nas każda bramka cieszy. Gdzieś mam nadzieję, że też my będziemy robili postęp, bo wiadomo, teraz przy tej nowej, świeżej krwi to zawsze te początki są takie, że gdzieś więcej optymizmu jest, ale zaraz też trzeba będzie wykonać kolejny krok do przodu, kolejną pracę, żeby też się rozwijać przede wszystkim, bo często też jak jest właśnie, że na początku tak swobodnie wszystko wychodzi, jest łatwiej, ale z biegiem czasu trzeba też dokładać parę elementów i my teraz przed takimi elementami, żeby dołożyć do naszej gry stoimy i na tym zgrupowaniu listopadowym przed tymi dwoma meczami, które jest, to myślę, że dla nas to będzie takie kolejne zadanie, kolejny krok w tym, żebyśmy w naszej grze poprawili elementy, które na przykład dzisiaj jeszcze nie funkcjonowały tak, jak powinny, albo mogły lepiej funkcjonować.
Robercie, 87. bramka. Dzisiaj byłeś jak ten taki dyrygent albo kucharz, w zależności jakby to porównać. Gastronomicznie wyszło smaczne danie chyba, smaczniejsze niż wcześniej.
No, ja jestem fanem też deserów, więc zdecydowanie, szczególnie ta druga bramka, można powiedzieć, że była takim deserem, bo zamknęła trochę ten mecz, ale wiadomo, że gdzieś w pierwszej połowie mieliśmy tak faktycznie sam na sam, gdzieś jakbyśmy się lepiej zabrali, lepiej dograli, to może też i w pierwszej połowie byśmy zaczęli lepiej grać przy takim lepszym wykorzystaniu sytuacji, ale to zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że gdzieś czasami te mecze wyjazdowe, jak gdzieś tej kontroli w środku pola nie ma aż takiej, no to też czasami ciężko jest przejść na pole przeciwnika, gdzieś tam utrzymać piłkę, gdzieś tam swoje sytuacje. W drugiej połowie może te sytuacje były, ale to też tam jeszcze zabrakło ostatniego podania, wykończenia, więc no jest jeszcze pole do poprawy i na pewno teraz przed nami, tak jak powiedziałem wcześniej, te zadanie, żebyśmy przy rozegraniu, przy tych schematach, czy nawet jak będziemy grali z lepszymi, czy z zawodnikami, czy z drużynami, które jak dzisiaj Litwini, no grali 1 na 1, bo nawet czasami chcieliśmy przerzucić piłkę na stronę, a tam już Litwin stał przy nas, to też pokazuje, że powinniśmy gdzieś zagęścić, przegrać, zagrać na 1-2 kontakty, zrobić przewagę i pójść do przodu. Tak zawsze wyniki się później muszą zgadzać i się bronią, ale zdecydowanie, że wiadomo, że jak mamy jakieś nowe założenia i tak jak powiedziałem na początku, one tą świeżą krew zawsze łatwiej jest trochę to przerzucić na boisko. I tak do tej pory się wszystko działo. To, co trener mówił, to w jaki sposób do nas dociera, to jak tak naprawdę jest szczery i klarowny w tym, jak chce, żebyśmy grali, jak chce, żebyśmy wykonywali zadania, albo też na co mamy uważać, ale też zdajemy sobie sprawę, że teraz to jest już kolejny, znaczy czas na to, żeby zrobić ten krok w tej naszej kulturze gry i w tym, jak mecze mieć jeszcze lepiej pod kontrolą, jak jeszcze więcej mieć schematów, po których będziemy stwarzali sytuacje, bo wiadomo, że tego czasu jest po prostu mało i też nie było czasu, żeby to trenować. Nie mówię, że w listopadzie będzie nagle dużo czasu, ale gdzieś mieć to w głowie, że jednak no chcemy robić ten krok do przodu i rozwijać się przede wszystkim jako reprezentacja. Nie tylko wygrywać mecz, ale też, żeby ta gra wyglądała jeszcze lepiej niż w dzisiejszym meczu.
Trzeba było biegać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, Litwini agresywni, wysoko starali się podchodzić, szczególnie w pierwszej połowie, w drugiej już troszkę więcej miejsca zostawiali. Nie jest to łatwy teren, tak? Też sami Holendrzy się o tym przekonali, wygrywając tylko 3-2 i zdawaliśmy sobie sprawę, że trzeba będzie to wybiegać, wywalczyć, no ale też jakością i umiejętnościami wygrać to spotkanie. Trener zawsze powołuje większą ilość zawodników po to właśnie, że gdy wypada jeden, czy to przez kontuzję, czy przez kartki, no to kolejny musi być gotowy. Jesteśmy reprezentantami Polski, tak? Nieliczni mają ten zaszczyt, także myślę, że kto gra i będzie zastępował tych zawodników, no to da z siebie wszystko i da radę.
Trochę taki po klubu, to ty markotny jesteś po tym, co się dzieje w Interze?
Nie, nie.
A jeszcze.
A to prawda, że będziesz miał więcej szans na grę? Tak jak Jan Urban, trener właśnie tak cały czas powtarza, że masz to jakby obiecane.
No, na to liczę, tak. Mam Mam wszystko w swoich nogach, będę robił wszystko, żeby tych szans było jak najwięcej. Mamy dużo meczów i będę walczył. Zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie ciężki teren, bo też Holendrzy się o tym przekonali i agresywnie podchodzili wysoko, także w pierwszej połowie nie było łatwo rozgrywać tą piłkę, ale w drugiej wyszła nasza jakość i umiejętności. Cieszymy się, że wygraliśmy to spotkanie, bardzo ważne. Nie przypominam sobie jakichś takich większych strat, no może jedna, dwie się zdarzyły, ale to też jest sport, no, mamy prawo do popełniania błędów, tak? Przy tym jeszcze, że jak przeciwnik wychodzi mocno agresywnie na ciebie, no to gdzieś tam jest wliczane, ale najważniejsze, że umiejętnościami, później agresją też naszą i jakością wygraliśmy to spotkanie. Wiadomo, no w ostatnim czasie nie grałem tyle, ile bym chciał, ale w Champions League tam chyba z 65 albo 70 minut grałem, także to było na kilka dni przed zgrupowaniem i w tych dwóch meczach mimo boisk troszkę różnych, bo i tutaj było troszkę twardsze, a w Polsce bardziej miękkie, to dobrze się czułem i też przede wszystkim nogi też dały radę. Nie, zdecydowanie cieszymy się, że ta więź między piłkarzami a kibicami jest coraz lepsza i no nie przypominam sobie meczu, po którym tak poszliśmy do kibiców i tak fajnie się bawiliśmy, śpiewaliśmy, razem się cieszyliśmy z tego zwycięstwa. I dziękujemy im za to, że przyjechali, bo naprawdę byli liczni i tak jak oni też to śpiewali, że gramy u siebie, no to można było czuć z boiska. Dobrze, ale wiemy, że mamy bardzo szeroką kadrę, tak, z dużo jakościowymi zawodnikami i też wiemy, że teraz Śliszu wypada i Przemek Wiśniewski, także na pewno kolejni dostaną szansę. Do tego był ten sparring właśnie potrzebny trenerowi, żeby zobaczyć, sprawdzić innych zawodników i myślę, że pozytywne dostał sygnały i no przede wszystkim wygraliśmy dwa spotkania i to cieszy. Przyszedł nowy trener, fajnie to wszystko wygląda, zazębia się i oby tak dalej. Dużo spokoju wniósł do naszej reprezentacji. No i my idziemy za nim w ogień, żeby te wyniki były jak najlepsze i żeby cała Polska się cieszyła z tego.
No i to był nasz cel, żeby reprezentacja to było wyróżnienie i taki zaszczyt, żeby tu przyjechać, żeby był głód przyjazdu na reprezentację, żeby chłopaki czekali, aż dostaną info, czy są w tej, nie wiem, szerokiej kadrze, czy 23, piątce i przyjeżdżać na kadrę po to, żeby z uśmiechem i potrenować i wygrywać, a nie tylko do pierwszego meczu dostać czapkę i wracać do klubu. No, w którymś spotkaniu ktoś musiał pauzować, tak się poukładało, że z Holandią no nie będziemy przeżywać, mamy następnych chłopaków gotowych, chętnych do gry, szansa dla następnych i tyle. Nie będziemy dramatyzować.
Pierwsze miejsce w grupie nadal jest możliwe?
No oczywiście, że tak. To tak samo jak Finowie wierzą w drugie, to my wierzymy w pierwsze.